Cześć, witajcie, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj taka mała lampka z motocykla Yamaha MT03, chociaż z tego co wiem chyba w MT-01 w niektórych modelach też była dokładnie taka sama lampa, no ale generalnie bardziej w tym modelu trzecim. Cóż, lampka bardzo mała, dość ciężko było tutaj się zmieścić z tą soczewką, no ale udało się. Powiemy teraz pokrótce, co tutaj zostało zrobione. No oczywiście, tak jak widzicie, reflektor został rozebrany. To jest reflektor na twardym kleju, nie wystarczy go podgrzać, żeby otworzyć. Tutaj trzeba było zdjąć tą maskownicę dookoła i tam jest wtedy dopiero dojście do tego rowka, w którym znajduje się klej. Oczywiście została zainstalowana soczewka biled. Cały środek przemalowany w czarny metalik. Dość fajnie to wygląda. Tutaj oczywiście włożyliśmy też żaróweczkę LEDową, żeby pasowało do koloru. To jest tutaj oczywiście światło pozycyjne. Więc mamy przemalowaną tą ramkę, mamy soczewkę i mamy maskownicę w środku. Także tutaj też jest zachowana oczywiście regulacja tego reflektora, chociaż regulacja jest tutaj bardzo skromna. Jest w zasadzie jeden regulator, tylko góra-dół. Nie ma tutaj regulacji kątowej ani lewo-prawo. No i też ta regulacja jest zrobiona w taki dość sposób, no taki tani, po prostu jest ten regulator wczepiony w odblask i odblask ma takie dwie ośki jakby wystające po bokach. Na nie jest po prostu założony kawałek silikonowego wężyka i to sobie siedzi w takim specjalnym rowku. No i robi za taki rodzaj osi po prostu. No działa, ale jest to takie dość tanie rozwiązanie. Trochę to tam wzmocniliśmy dodatkowym tym wężykiem, żeby to nie miało jakichś tam drgań niepotrzebnych. Oczywiście soczewka biled, mijania i drogowe w jednym. Od tyłu tutaj musieliśmy niestety trochę powiększyć reflektor, delikatnie dołożyć taki większy korek po prostu dać, ponieważ no, sama lampa była za krótka dla tej soczewki, plus jeszcze dodatkowo no, po prostu radiator nam już tutaj się nie mieścił, dlatego trzeba było to powiększyć. Tutaj jest oczywiście przyłącze, oryginalnie wystawała tylko dupka żarówki do podłączenia bezpośrednio instalacji. Teraz mamy tutaj, tak jak zazwyczaj to robimy, kostkę wystającą, bez problemu się wpinamy i tyle. Cóż, tutaj nie mamy światła do jazdy dziennej, tutaj miał być to taki projekt dość prosty, także mamy tylko soczewkę. Ja sobie może tak na szybko podłączę, chociaż tutaj nie ma za dużo do oglądania, bo to jest tylko soczewka, ale No. Mamy soczewkę podłączoną. To jest światło mijania. Oczywiście światło drogowe wygląda podobnie, po prostu się otwiera przysłona. No i to w sumie tyle. Reflektor bardzo mały. Myślę, że dałoby się tutaj zamontować światło do jazdy dziennej, ale obawiam się, że mógłby być już problem, żeby pomieścić wszystkie sterowniki w środku. Nie jestem pewien, ile miejsca jest na motocyklu. Ta lampa akurat trafi do innego motocykla, to jest do pewnego projektu. No ale nie wiem, ile jest miejsca w oryginale, wydaje mi się, że jest tam dość ciasno, także może być problem, ale to będziemy ustalać ewentualnie z kolejnymi zainteresowanymi. Mam nadzieję, że reflektor się podoba. Cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.